Witajcie, z tej strony Cyrud, to jest kolejny film informacyjny na moim kanale. Dawno nie było żadnych filmów informacyjnych, trzeba przyznać. Dobra, głównym celem tego filmu jest stwierdzenie, że Google Plus to gówno. Serio. A drugie to to, że prawdopodobnie będziemy nagrywać z Michałem, z tym co gramy w Left 4 Deada, że nagramy serię z Feara trójki w koopie, bo z tego co wiem da się grać w Feara trójkę w koopie. Dobra. To wracając do tematu pierwszego. Google Plus to gówno, serio. Chciałem napisać komentarz, tylko żeby krótko było i tak dalej, a koniec końców musiałem tego Google Plusa uruchomić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jakoś tam połączyłem te konta. No fajnie, że mogłem zmienić nazwę kanału w pewien sposób, żeby było to w nawiasie Ashi, żeby po prostu była dla was ta świadomość, że ja jestem też Ashi często. Ale niestety, no. Awatar mi na razie chyba usunęło, nie wiem, przynajmniej u mnie nie widać i nie mogę nic z tym zrobić praktycznie. Bo ten awatar, który miałem ustawiony, gdy próbowałem to na Google Plusie ustawić, to mówią, że jest za mały i tak dalej, i tak dalej. Już mnie to denerwuje. Dlatego chciałem to mniej więcej powiedzieć. Druga rzecz, Dark Soulsy będę dalej nagrywać. Już dzisiaj prawdopodobnie zaraz usiądę i nagram kilka odcinków, może ze dwa, trzy, coś w tym stylu. Powinno być w miarę okej. Jeszcze dodatkowo nagrałem dwa odcinki z kumplem z Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 3 Full Burst. Jak walczyliśmy sobie tutaj, do mnie przyszedł z padem i graliśmy sobie we dwóch. Trochę się ponapieprzaliśmy i było spoko. Wydaje mi się, że może być to przyjemne do oglądania. Dobra, no to chyba mniej więcej będzie tyle z tych informacji. Fear trójka nie jestem pewien, kiedy ruszy. Na razie mimo wszystko skupię się chyba bardziej na właśnie Dark Soulsach. No i wrzucę te dwa filmy z Naruto. A, trzeba będzie też dokończyć te Half Minute Hero, nie wiem ile to zejdzie. No i tego Spec Opsa muszę wreszcie skończyć. Dobra, wszystko się zobaczy. Na razie skupmy się na tym, że mam Naruto już nagrane, więc pewnie Naruto zobaczycie w najbliższym czasie i Dark Soulsy też wkrótce. Dobra, no to dzięki wielkie za uwagę, na razie i cześć!